Po 28 kolejkach Premier League Sunderland Karola Krawczyka cały czas liczy się w walce o mistrzostwo Anglii, z tym, że eksperci nie dają czarnym kotom zbyt wielkich szans na dogonienie Liverpoolu. Co jednak ważne, ekipa dowodzona przez Polaka całkiem nieźle radzi sobie w FA Cup, przez co wszyscy liczyli, że w derbach północno-wschodniej Anglii z Newcastle zwycięzca może być tylko jeden. Piłkarze obu drużyn bardzo pewnie wyszli na murawę, ale niestety najpewniej grali tego dnia w defensywie, przez co aż do 90. minuty nie padła w tym spotkaniu ani jedna bramka, aż w końcu piłka trafiła pod nogi Timothy'ego Weah, który tym uderzeniem wyjaśnił sprawę. Czarne koty przechodzą do szóstej rundy Pucharu Anglii, ale wcześniej w lidze zmuszone są zmierzyć się z jej liderem, czyli Liverpoolem, który niestety jeszcze w pierwszej połowie dzięki uderzeniu Sadio Mane pokazał wszystkim, dlaczego rozsiadł się pewnie w fotelu lidera. Co nieco zaskakujące, w drugiej części spotkania środkowi pomocnicy, czyli Bert oraz Magri, przeprowadzili akcję dającą Sunderlandowi remis, z tym, że jak wiemy, podział punktów nie pomoże Karolowi Krawczykowi w dogonieniu The Reds. Czas więc przejść do kolejnego pojedynku w Pucharze Anglii, gdzie rywalem Sunderlandu został Manchester United. Kiedy dziennikarze zastanawiali się, czy w barwach Czerwonych Diabłów zadebiutuje w końcu Marco Reus, polski szkoleniowiec myślał nad tym, co zrobić, by w końcu pokonać drużynę Manchesteru. Myślał, myślał i chyba wymyślił, bo pierwszego gola już w 20 minucie zdobył Adam Idah, a ospałych rywali w drugiej połowie spotkania dobił Bela. Obiektywnie przyznać trzeba, że tego dnia to nie Sunderland był wybitny, a Manchester United po prostu zagrał źle. Lecz co ważne, daje to awans czarnym kotom do dalszego etapu rozgrywek, z tym, że wcześniej czekają na nich oczywiście ligowe obowiązki. Pierwszym z nich było pozamiatanie walczącego o utrzymanie West Bromu. Otwierającego gola zdobył co jasne Adam Idah, który jak widać podwyższył także wynik spotkania na 2-0. Przeciwnicy nie zamierzali się poddawać i zdołali strzelić nawet bramkę kontaktową, z tym, że ostatni gol tego dnia należał ponownie do Adama Idaha, który dosłownie pozamiatał rywali strzałem z ostrego kąta. Jak można było się spodziewać, za kolejnego hat-tricka Irlandczyk otrzymał jeszcze jedną kartę w formie, z tym, że co istotniejsze, tak nabijane bramki sprawiają, że Idah z meczu na mecz coraz pewniej siedzi w fotelu najskuteczniejszego strzelca ligi. Co również interesujące, media obiegła informacja, że Karol Krawczyk otrzymał ofertę pracy w Sassuolo. No ale bądźmy szczerzy, przejście z Sunderlandu do Sassuolo to jak przejście z Leicester City do Motoru Lublin. Wróćmy więc lepiej na boisko, gdzie w Prima Aprilis polskiemu trenerowi postawić spróbowało się Brentford. Spróbowało, ale coś nie wyszło. Pierwszą bramkę zdobył oczywiście Idah, wynik na 2-0 już w 28 minucie podwyższył Bamba. Dosłownie po chwili swojego skilla zademonstrował Timothy Weah, strzelający gola na 3-0, który w doliczonym czasie gry do pierwszej połowy zdobył jeszcze jedną bramkę z ostrego kąta. Na szczęście dla Brentford w drugiej połowie padł tylko jeden gol, ale jak można było się spodziewać, zdobyły go czarne koty.
Po 5-0 przyszedł czas na nieco skromniejszy wynik, bowiem 9 kwietnia w starciu z West Hamem padła tylko jedna bramka, lecz co ważne, ta również wpadła na konto Sunderlandu dzięki uderzeniu Ajdacha, który po raz kolejny w swej karierze został wybrany zawodnikiem miesiąca, no ale nie jest to już chyba dla nikogo żadną niespodzianką. Co ciekawsze, Irlandczyk jako jeden z kilku piłkarzy Sunderlandu wylądował w drużynie sezonu z Premier League, a konkretnie jego partnerami w tej ekipie zostali Timothy Weah oraz Magri, który cały czas walczy o tytuł najczęściej asystującego piłkarza w lidze. Świetnie to wygląda, kibice są dumni z zawodników i pracy, jaką wykonał polski trener, no ale zdaje się, że sukcesy nie wpływają najlepiej na piłkarzy Sunderlandu, gdyż już w kolejnym meczu z teoretycznie przeciętnym Wolverhampton to właśnie goście otworzyli wynik po prostej akcji i lobie Parteya. Na to uderzenie bardzo szybko odpowiedzieli zdenerwowani Bela i spółka, co pozwoliło doprowadzić do remisu i zresztą jeszcze przed przerwą Adam Ajdach zaorał całą defensywę i w doliczonym czasie gry do pierwszej połowy strzelił gola dającego prowadzenie, z tym, że niestety nie udało się go utrzymać do końca, bo w ostatnich minutach meczu na listę strzelców jeszcze raz wpisał się Partey, wydzierający tym trafieniem 2 punkty z kieszeni gospodarzy. Jak to zwykle bywa w takich sytuacjach, zdenerwowany Sunderland postanowił wyżyć się na swoim kolejnym przeciwniku, ekipie świętych, którą dość szybko ugodził Timothy Weah. Gola na 2-0 po prostym podaniu ze skrzydła zdobył Jonathan Bamba, który już po chwili przyglądał się Beli podwyższającemu wynik na 3-0. Po rozpoczęciu drugiej połowy kolejną bramkę strzelił Magri, przez co wszyscy myśleli, że Southampton zostanie tutaj całkowicie rozjechane, ale od tego momentu zaczęły dziać się dziwne rzeczy, bowiem bramkę honorową zdobył Volland, który po kolejnych 10 minutach swym drugim uderzeniem zamienił wynik spotkania na 4-2, a następnie przyglądał się, jak jego kolega z drużyny zdobywa bramkę kontaktową. Ostatecznie święci nie zdołali doprowadzić do remisu, ale zaimponowali wszystkim swą niezwykłą wolą walki do samego końca. A już w następnym półfinałowym meczu FA Cup przeciwko Manchesterowi City kibice liczyli na to, że swą grą na poważnie zaimponuje im Sunderland. Przeciwnik ponownie nie jest łatwy, jednak czarne koty w Pucharze Anglii dają z siebie w tym sezonie zawsze 100% i to było widać także w tym pojedynku, bowiem gola po fantastycznym lobie już w 7. minucie meczu zdobył Timothy Weah. Czerwono-biała część Wembley oszalała, jednak jak się okazało, nie był to ostatni raz, gdyż już w 26 minucie ostatniego gola tego dnia zdobył Jermaine Bela. Sunderland pokonuje ospały Manchester City i wchodzi do finału Pucharu Anglii, z tym, że przed nim dokończyć trzeba jeszcze rozgrywki ligowe, które niestety wygrał już Liverpool. To jednak nie zmienia faktu, że cały czas trzeba walczyć o top 4 i dlatego nikt nie zamierzał pieścić się w ostatnim kwietniowym meczu z Brighton, które ze strachu przed polskim trenerem strzeliło sobie samobuja.
Jeszcze przed przerwą wynik na 2-0 podwyższył będący ostatnimi czasy w gazie Magri, a ostatecznie w doliczonym czasie do całego meczu trzeciego gola zdobył drugi najlepszy strzelec ligi, czyli Timothy Weah, który asystował Australijczykowi przy pierwszym trafieniu w następnym ligowym meczu z Burnley. Podobno na Turf Moor nie gra się zbyt przyjemnie, jednak nie odczuł tego Jonathan Bamba, podwyższający wynik spotkania na 2-0 oraz strzelający jeszcze jedną bramkę zaraz po rozpoczęciu drugiej połowy. Sunderland pewnie wygrywa 3-0 i zawodnikiem miesiąca drugi raz z rzędu wybranym został podopieczny Karola Krawczyka, z tym, że tym razem nie jest to Aidach czy Weah, a właśnie tak często wspominany ostatnimi czasy Magri, który ewidentnie nie otrzymał karty Team of the Season przez przypadek. Już 10 maja Czarne Koty chciały udowodnić, że przypadkiem nie było tak, że wygranie ostatniego derbowego meczu z Newcastle, jednak Sroki wzięły się szybko do roboty i objęły prowadzenie już w 8 minucie spotkania. Na to trafienie jeszcze w pierwszej połowie odpowiedział najlepszy strzelec ligi, którym jest oczywiście Adam Aidach, z tym, że niestety Newcastle udowodniło, że potrafi bawić się w transfery, gdyż zwycięskiego gola dla Srok zdobył niedawno sprowadzony Inaki Williams. Sytuacja stała się nieco niepokojąca, bo Sunderland w ostatnim ligowym meczu przeciwko Tottenhamowi także nie prezentował niesamowitej formy, przez co pierwszego gola wbił czarnym kotom Lo Celso, a ostatnią bramkę w tym sezonie zdobył nie Adam Aidach, a Moussa Sissoko, no i oczywiście także zapisana została ona na konto Tottenhamu. Nie jest więc dobrze, ale teraz liczy się już tylko i wyłącznie wielki finał Pucharu Anglii przeciwko West Hamowi rozegrany na Wembley 20 maja. Co ciekawe, niektórzy kibice wcale nie przejmowali się słabszą formą Czarnych Kotów i dwiema ostatnimi porażkami, bowiem zauważyli oni, że ich drużyna pod wodzą Karola Krawczyka nigdy nie przegrała trzech meczów z rzędu. No jak szybko się okazało, tej niedzieli nic się nie zmieniło. Wynik spotkania już w czwartej minucie po podaniu najlepszego zawodnika minionego miesiąca otworzył Adam Aidach, który dosłownie kilka minut później pokazał, że jest szybki i po skromnym rajdzie podwyższył prowadzenie na 2-0. W 23 minucie fatalny błąd popełnił Nick Pope, który dosłownie wyłożył swym przeciwnikom piłkę do pustej bramki, ale co ważniejsze, był to ostatni gol zdobyty w tym sezonie na angielskich boiskach. Sunderland pod wodzą Karola Krawczyka wygrywa więc Puchar Anglii. Mieliśmy w przeszłości takie przypadki, że po ten puchar sięgała drużyna ze środka tabeli. Zdarzało się też, że FA Cup zgarnęło Wigan Athletic, które w tym samym sezonie spadło z Premier League. A tym razem zwycięstwo w turnieju odniósł beniaminek najwyższej klasy rozgrywkowej. Kibice w Anglii przyzwyczajeni są już do takich historii, jednak w tym przypadku cały ten sukces to oczywiście zasługa Karola Krawczyka, który dumnie przyglądał się swoim świętującym piłkarzom. Czas przejść jednak do podsumowania sezonu, w którym Czarne Koty ostatecznie zajęły trzecie miejsce w lidze, czym wywalczyły sobie prawo do gry w Lidze Mistrzów. Drużyny, które spadły do Championship, to Burnley, Leeds i West Brom, a z kolei mistrzem drugiej ligi zostało Sheffield United. W klasyfikacji najlepszych strzelców nikomu nie udało się dogonić już niesamowitego Adama Ajdacha, który ma na swym koncie aż 35 bramek.
Co ciekawe, Irlandczyk jest także najczęściej asystującym piłkarzem tego sezonu, jednak w tym przypadku dzieli on pierwsze miejsce ex aequo z Timothy Weah, który również jako ostatni w akcji bramkowej wykonał podanie aż 22 razy. Przechodząc do bramkarzy, Nick Pope zachował w tym sezonie 11 czystych kont, co patrząc na przeszłość nie jest złym wynikiem, jednak tym najlepszym, który zostawił całą resztę stawki za sobą, jest oczywiście Alisson. Co też ważne, Ligę Europy wygrał Tottenham, który w końcu będzie mieć jakieś trofeum do postawienia w swej gablocie, a po Ligę Mistrzów sięgnął po dłuższej przerwie Real Madryt, który pokonał w finale Liverpool wyłącznie dzięki hat-trickowi Benzemy. W pozostałych ligach zagranicznych PSG, jak to często miało miejsce w ostatnich latach, zdominowało ligę. W Niemczech Borussia Dortmund w końcu przewyższyła Bayern, który zakopał się na drugim miejscu. We Włoszech nuda, bo Juventus znowu zdominował ligę, a w Hiszpanii FC Barcelona wyprzedziła Real Madryt raptem o jeden punkt, co jest bardzo podobnym wynikiem do tego, jaki zaobserwować możemy w Polsce, gdzie Lech Poznań rzutem na taśmę wskoczył na pozycję lidera. Pytanie, jakie należy postawić na zakończenie tego odcinka, to czy Sunderland pod wodzą Karola Krawczyka jest w stanie wciąż się rozwijać? Czy Czarne Koty będą w stanie walczyć o Mistrzostwo Anglii i Ligę Mistrzów, czy może jednak teraz po nieco większym sukcesie dopadnie ich kryzys? Jak to będzie? Nie wiem, ale się domyślam. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!